LEGO City 60041. Pościg za przestępcą. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy minifigurki złodzieja i policjanta z wyborem dodatków, motocykl policyjny o wymiarach 7 cm wysokość, 7 cm długość, 4 cm szerokość. Odcinek muru z ogrodzeniem o wymiarach 6 cm szerokość, 2 cm wysokość. W zestawie mamy także łom, kajdanki, dwa banknoty i plecak. Zestaw składa się z 38 elementów. W mieście LEGO City zdarzają się także zuchwałe napady rabusiów. Ale dzielny policjant z twoją pomocą z pewnością sobie poradzi. Przestępcy nie uda się zbyt daleko uciec z łupem. Nawet ogrodzenie nie stanie stróżowi prawa na przeszkodzie. Zakuj rabusia w kajdanki, a skradzione pieniądze oddaj właścicielowi.